Dobry wieczór, Kuba Wieliński, zapraszam na rozmowę z gościem wieczoru W T K. trzysta pięćdziesiąt kilometrów i dwadzieścia cztery tysiące metrów przewyższeń, a to wszystko w zaledwie pięć dni. Słowem, jeden z najtrudniejszych biegów górskich na świecie, który odbywa się w Alpach. A dziś do naszego studia powraca Maciej Walczak, utytułowany ultramaratończyk i pasjonat gór, który nam właśnie o tym wyzwaniu opowie. Dobry wieczór. Tor trzysta trzydzieści, tak się nazywa to wyzwanie. trzysta pięćdziesiąt kilometrów, dwadzieścia cztery tysiące metrów przewyższeń. Skąd pomysł na to, na to wyzwanie?
Tak, no lubię przekraczać rok w rok coraz bardziej swoje granice. Oczywiście są one przekraczane stopniowo. No, no chciałem coś zrobić ekstrema, chcę zrobić coś bardziej ekstremalnego niż do tej pory zrobiłem, nie? No, a czemu wybrałem ten bieg? Ponieważ jest jeden z najtrudniejszych jakby na świecie. Jest atrakcyjny pod względem trasy i, i też bardzo kultowy tutaj na, jakby na, na rynku biegów górskich.
Ostatnio, ostatnio głośno było o Martynie Młynarczyk, która wygrała na dystansie C C C z Courmayeur do Chamonix, sto jeden kilometrów, tam sześć tysięcy sto metrów przewyższeń, dwanaście godzin biegu.
Także
No tutaj to wyzwanie stoi, stoi wyżej.
dokładnie.
Tak jak rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, jest to, jest to niejako odpowiedź Włochów na to, co jest po drugiej stronie gór.
Tak, tak, dokładnie. Tak, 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 tak. To jest jakby, jakby konkursyjny festiwal biegowy, który się odbywa po drugiej stronie jakby tego masywu Mont Blanc. Ten festiwal U T M B, który, który, który wygrała tam ten jeden z tych biegów pani Martyna, no to właśnie, właśnie to jest, organizują Francuzi, a tutaj jakby jest po drugiej stronie, czyli w tej miejscowości Courmayeur, organizują jakby Włosi, nie? I to jest taki właśnie yy, jeden z najtrudniejszych jakby biegów, yy, czy tam największych festiwalów tutaj we Włoszech.
W zeszłym roku w ciągu pięćdziesięciu dni, niecałych pięćdziesięciu dni udało się panu przebiec dwa tysiące sześćset kilometrów, zdobywając koronę gór polskich. To na pewno było wyczerpujące zadanie. Jakby mógł pan je porównać, to, które przed panem, a właśnie to z zeszłego roku. pięćdziesiąt dni to wydaje się, że można te siły rozłożyć, a tutaj jednak te trzysta pięćdziesiąt kilometrów to chyba jednak będzie mimo wszystko trudniejsze wyzwanie, prawda?
Tak, tak, tak. Zdecydowanie trudniejsze. Tam się przede wszystkim w tym zeszłorocznym moim wyzwaniu, w tym moim projekcie takim indywidualnym, gdzie tutaj się liczył jakby motyw charytatywny i ku pamięci, tutaj czas ukończenia się nie liczył, nie? No, tutaj jednak to są oficjalne zawody. Będę musiał się mieścić w określonych limitach czasowych. Jeśli się nie zmieszczę, no po prostu organizator mnie ściągnie z trasy, nie? Także tutaj będzie rywalizacja, pogoń z czasem.
Mam swoje założenia czasowe, w których chciałbym się zmieścić. I nie, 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 tutaj celem jest ukończenie, ponieważ celem jest zmieszczenie się, przynajmniej jakby zmieszczenie się w czasie poniżej stu trzydziestu godzin.
Czyli celem nie jest tylko ukończenie.
Każdy o wiele mniejszy, niższy czas będę brał z dużym, jakby coraz większym uśmiechem na twarzy. Cel będzie mnie ten, znaczy ten, ten czas poniżej stu trzydziestu godzin będzie mnie jakby kwalifikował do udziału jeszcze w większym jakby wyzwaniu biegowym, jakim jest Tor czterysta pięćdziesiąt. To jest dystans, który jakby niedawno wszedł jak, do, został stworzony przez organizatora tutaj, tutaj co organizuje ten bieg, między innymi trzysta trzydzieści. No ale to tam już jest no, czterysta pięćdziesiąt kilometrów, tam się podchodzi, pod, chodzi się po, po, po prostu po lodowcach, nie? No, jeszcze trudność wzrasta, nie? I, i, i chciałbym w tym biegu też jakby w późniejszych latach uczestniczyć.
A jak się przygotować do takich biegów? No bo do dziesiątki, do półmaratonu, do maratonu możemy się przygotować powiedzmy w rok regularnie trenując.
Mhm.
Do takich biegów to chyba trenuje się po prostu latami i trzeba wyczuć, kiedy jest się gotowym.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie stopniowo zwiększać jakby swoje jakby dystans, dystans przebywania na trasie, jakby ja kil, kilkanaście lat już biegam i ten dystans tak stopniowo jakby zwiększałem. Także no kilkanaście lat już się przy, przy, przygotowuję, można powiedzieć, do tego biegu, nie? No, yy, wiem, na co mnie, dzięki temu wiem, na co mnie stać i że się, że tak powiem, nie porywam na, no, na coś, czego tak nie jestem w stanie ukończyć. Wiem, że, że ten, no, jestem psychicznie mocny i, i, i wielokrotnie miałem jakby na różnych ultra, ultramaraton różne problemy i zawsze sobie dawałem z nimi radę i, i kończyłem bieg.
No właśnie, to, to psychika to jest myślę, że teraz ważny aspekt, bo w takich biegach to się liczy głównie, bo myślę, że wszyscy doskonale wiemy, że jeżeli przebiegniemy maraton pięćdziesiąt sto kilometrów, to możemy przebiec każdy dystans, ale wszystko jest w naszych głowach.
Tak, psychika. Tak, tak. Wielodzielne. Tak, tak, tak. Tak.
Jak wyglądają te ostatnie dni przed startem właśnie, żeby przygotować się na tyle, żeby wytrzymać te pięć dni?
No przede wszystkim przy takim dystansie, no to już wypoczynek to już no, musi być taki maksymalny, nie? No, no, bo to, to się później, w późniejszych kilometrach naprawdę od, odczuwa, nie? Wszystko wychodzi, nie? Brak snu, tam niewyspane noce i tak dalej, no, zmęczone mięśnie, no to musi być, ostatni tydzień to już musi być kompletna regeneracja, nie? Mięśniowa, psychiczna.
Mówimy tutaj cały czas o tych trzystu pięćdziesięciu kilometrach biegu, o trasie, ale nie mówimy jeszcze o przewyższeniach.
Mhm.
Suma przewyższeń dwadzieścia cztery tysiące metrów to będzie tutaj kluczowe. Nie ta odległość, tylko to, że ta topografia będzie zmienna.
Tak, tak, to kluczowe, tak, tak. W warunkach, w warunkach alpejskich tutaj przede wszystkim, nie?
Co tu dokładnie, jeszcze warunki alpejskie, co tutaj będzie kluczowe?
Yy, kluczowe. Yy, no przede wszystkim no, no trzeba będzie tutaj umiejętnie jakby rozłożyć siły, nie? Nie można na początku, że tak powiem, wystartować, dać, dawać z siebie wszystko, po prostu trzeba umiejętnie te siły rozłożyć, odpowiednio się odżywiać. Yy,
A jak się odżywiać w trakcie takiego biegu?
ten. Znaczy tak, no wiadomo, że tam, tam będą jakieś, jakieś punkty odżywcze, tak? Będą większe, mniejsze, gdzieś tam między punktami zasilać się tam żelami energetycznymi, gdzieś tam na, na punk- mniejszych punktach powiedzmy przełamywać, najlepiej przełamywać smak, bo, ty, bo po tych żelach później człowiek ma już takie odruchy, że bo to są słodkie, to najlepiej przełamać jakimś czymś gorzkim, albo, albo kwaśnym, albo słonym, jakiś, jakiś ogórkiem tutaj coś przyjazd, no a, a na takich główniejszych punktach, gdzie już tak serwują takie już kompletnie jakby jedzenie, bo są takie punkty, jest ich sześć, jakby tam też można się przespać. Oczywiście może się przespać, ale wiadomo, musi się zmieścić później w tych limitach, nie? No czas goni przez cały czas, nie?
No to jest właśnie strategia, o tym trzeba pomyśleć chyba dzisiaj, a nie w trakcie biegu.
No, tak, tak,
Już oczywiście trzeba słuchać swojego organizmu, ale wtedy trzeba już wiedzieć, z jakim tym planem jest.
tak, tak.
To, to, to jest na pewno też ważny element tego biegu, żeby wszystko mieć poukładane, przynajmniej w założeniu, bo wiadomo, że trasa zweryfikuje.
Tak, tak, w założeniu, no z doświadczenia wiem, że przeważnie ten plan gdzieś się tam później gdzieś tam no, załamuje, prędzej czy później, bo różne sytuacje wychodzą, naprawdę jest tyle problemów na trasie, to praktycznie no, w moim przypadku ja mogę być około pięciu dni na trasie, nie? No i pięciu, tych pięciu dni na to, to, to może być kontuzja, jakieś skręcenie kostki, to, to mogą być jakieś organizm, może nie przyjmować już jedzenia, no, to może być wyziębienie z powodu pogody. No, problemów jest dużo, masa i, i trzeba będzie sobie z tym jakoś poradzić, nie?
A trasa jest już przeanalizowana?
E, powiem tak, e, czy i trasy kompletnie nie znam, nigdy nie chodziłem po tych, nie biegałem po tych szlakach. E, wiem, że to są, jest praktycznie nie ma płaskich, nie ma płaskich odcinków, są długie, długie podejścia, są długie, długie zbiegi, jest dużo przełęczy, większość około, które sięgają trzech tysięcy metrów, tych przełęczy jest masa, przecinasz różne do, mniejsze doliny. To się dolinie, generalnie odbywa w Dolinie Aosty, ale tam przecinasz te wszystkie żebra górskie i tak dalej.
To zapytam żartobliwie, czy da się, będzie dało się skupić podczas tej trasy, no bo te widoki, zresztą też to widzimy teraz w tle, no są imponujące.
No, no powiem tak, no, no to jest jednych jakby głównych, też jednych z aspektów, który wybierałem tych, tych, ten, ten bieg, no oprócz tego, że jest bardzo trudny, bo widoki będą spektakularne, no, no już nie mogę się doczekać jakby widoku jakby chociażby tej, tej piramidki Matterhorn, na który każdy jakby pasjonat górski chce wejść, wdrapać się tam. No ja mam nadzieję, że tak chociaż troszkę tak jakby zaspokoję wzrokiem widok tej góry. Każ, za każdą przełęczą będzie się czaił kolejny widok, który no nie będę mógł się doczekać, żeby go zobaczyć. To będzie mnie napędzało, żeby podążać krok po kroku do, do, do celu, do mety, do upragnionej mety i, i, i cieszyć się uśmiechem na twarzy, żeby y, wszystko... To, to myślę, że to będzie też jakby moja wspaniała przygoda, taka życie, życia, życia, tak, tak, tak.
No czuć już teraz te emocje, czuć już teraz te emocje, to zapytam pana, bo myślę, że wielu widzów jest ciekawych też, co pan zabiera ze sobą tam na miejsce, co pan pakuje do torby, co będzie potrzebne na, na taki bieg, no bo to będzie ciągły bieg przez pięć dni.
Tak. O. I powiem, dużo rzeczy, masa, masa, masa rzeczy. W trakcie biegu, no będą wiadomo, organizator tam za dużo nie wymaga, żeby człowiek, żeby zawodnik miał przy sobie gdzieś tam w plecaku tylko dwie czołówki, tam jakieś folie N R C, dwie pary i to wszystko. Resztę możesz trzymać w depozycie, który jest udostępniany przez organizatora biegu co pięćdziesiąt kilometrów. I z tego depozytu on ten depozyt przewozi co pięćdziesiąt kilometrów, dalej jest taki punktów sześć. Będę z tego depozytu brał z tej mojej torby, co tam będę miał masa, masa rzeczy, ubrania, buty, jakieś żele, jedzenie, picie, czołówki zapasowe, baterie, powerbanki, żeby też, no to żeby będę wszystko brał według potrzeb, aktualne potrzeb na trasie, według warunków. Będę miał tam nawet puchówki, tak? No muszę się przygotować też, jakieś raki, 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 może śnieg padać, może zasypać tam jakąś dolinie śniegiem.
No to są góry, tutaj może się wszystko wydarzyć.
W jednej dolinie będzie pada, świeciło słońce, w drugiej będzie padał śnieg, a w, albo będzie ulewa.
Zmienność warunków to jest chyba właśnie to, dlaczego ludzie ten bieg wybierają.
E, tak, tak, tak. Wszystko może się wydarzyć. Trzeba być na, przygotowany na ka-, każdy, każdy ewentualność. No. Także w tej torby będzie masa rzeczy. Już nawet nie potrafię tego wszystkiego wymienić. No.
Nie powiedzieliśmy jeszcze jednej kluczowej rzeczy, kiedy ten bieg startuje i czy będziemy mogli pana śledzić gdzieś w internecie.
Tak, czternastego września jest o godzinie dziesiątej jest start, bo są dwie fale. O dziesiątej ja startuję w pierwszej fali.
Start o dziesiątej, można, będzie można, będę wdawał relacje, będę starał się wdawać relacje, wiadomo, to tam w zależności od zasięgu na moim jakby profilu facebookowym. Oprócz tego będzie można śledzić moją pozycję na stronie organizatora biegu, ponieważ będę miał ze sobą tracker G P S. Po prostu będzie można wejść w jakiś określony link i zobaczyć moją pozycję na, na, na trasie biegu, jakby gdzie ten mój punkt się znajduje, gdzie, na którym kilometrze, gdzie jestem, czy, czy już jestem na pięćdziesiątym, czy sześćdziesiątym, czy gdzieś dalej.
A ile osób startuje? Jeszcze ostatnie zdanie?
Akurat na tym dystansie, to jest taki kultowy właśnie dystans w tym, na tym festiwalu biegowym, bo tam będzie pięć biegów na tym festiwalu.
I w tym głównym ile?
Około dziewięćset tysiąc, tysiąc osób, nie? Było dwu, dwu, dwóch...
Duża, duża konkurencja. Musimy już skończyć niestety, Maciej Walczak, ale zachęcamy do tego, by śledzić poczynania Macieja Walczaka.
Tak, jasne, jasne, jasne. Jasne.
Zachęcam także Państwa, by pozostać z nami w wieczorze W T K.